Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Kwas. <clears throat> To jest kolejny odcinek z Metina. No, to moja postać, już dwieście pięćdziesiąty level, najwyższy. I oto moje E Q. Yy, na zrobienie na perfekt. No. No. I dziś, w dzisiejszym odcinku będą dwie rzeczy. Pojazd na yy, Gino, jeśli dobrze mówię. I będzie bez, yy, bez muzyki, bo mi się nie chce włączać muzyki w ogóle. I będę cały czas gadał. Czekajcie, czekajcie. Mm, gdzie to jest? Nie, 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 nie. Jest, dobra. Dobra. Yy, nie chcę. I drugie to jest niespodzianka. Nie chcę. Dobra, to idziemy na Gino. Wiem, jestem zaręczony. Hm, jakoś tak wyszło. Pokażę wam, ile walę ze skilli i te wszystko. A drugie to będzie niespodzianka. <coughs> Dobra. E, tu widać, że Sura. Mam wszy-, wszystkie tarcze na kogoś. Na kogo by tu pojechać? To mam na szczała. Hmm. Ten się buguje. O, to jest ninja. Czyli bierzemy na ninja. I zobaczycie, jak sprzątam innych. Może go sprzątnę, może nie. Kto wie. No. Ile będzie trwało to? Fuck. Dobra, to woj. Dobra, dwa ten i deadno. Dwa strzały i deadno. Woj, następny. dwieście pięćdziesiąty. Fuck. Deadly mnie. Hmm.
Jeszcze mam tutaj taką zbroję. O. Stevej. U, tu, tutaj nie wolę zadzierać. To mam na skilla. I on nie idzie. Fuck! Ja. Dziecko is. Złotko, coś tam, coś tam. Wali mnie to. Ale będzie chyba krótki odcinek. Pff. Jesteś pewny? Już zakładam tarczę na ciebie i, i możesz mi teraz na fujarce pograć. O, dzięki. A, pff. Dziecko is. O, następne dziecko is. Ciekawe, kto wygra. Hmm. No to jest pytanie. U, tu w ogóle nie będę wchodził na ten teren. Tu czekaj. Czekajcie. Tu też nie będę atakował nikogo. Hmm. A, woja zaatakuje. Ile pocisnę? A, mało. O. Fuck. Dobra. To jedziemy. Nie dotarło. Następny. Ale A B S-y! Fuck. No chyba was głowa boli. Nie pokazuję. Sorry, tak. Hmm. To mi nie zadziała. Jesteś pewny? Pewna? Ale muszę! Jest, dedłem go! Ale dedłem go. Widzicie. Hm. Już takie pro nie jest moje eku. Ale bynajmniej, że idzie kogoś dednąć. Dedłem go. Heh. Ale się ciepiem na mnie jak mrówki, nie?
Fuck, fuck. O. No jeszcze mam. Pff, zjadł go. Pa. I teraz. I dead. Nie pada jeszcze. Ratatatata. O fuck. Miałem naładować sobie ten. Hmm. No. Tu kumpel mi dał takie. Nie wiem, czy dobre, czy złe. Chyba kozak jakiś. Nie. Jednak nie. To mnie. Fa, ha, ha. Zaszalałeś. Dawaj, koksie. Czekaj, jeszcze założę na ciebie ten. To możesz wam, y, mi możesz. Ten mam nas. Hut. I teraz pi pa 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 ro pop. Pa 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 ro pop pi pa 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 ro pop. Dobra. Co, koksie? Dawaj. O! Dziecko is. No. Następna. Albo następny. Nie ma eku. Hm. Chyba teraz woja. Nie. Myślałem, że ktoś za mną lata. Woj. Nie dramatyzujcie mnie. Jeden już padł ode mnie. Hm.
Ja już mam tak, trutę, yy, coś tam zapomniał. Podpalenie, no. Co jeszcze? Ach, nie. Weź niby koksie się z-, przymknij. Bo tak... Widzieliście, ile on mi walił? Pa. No to już lepiej. Na razie w dwóch na mnie napieprzają. Dobra. Zbliżyli się już dzieci Is. Dobra. To już się teleportujemy do nas. Czyli do Shino. I robimy teraz drugą. Co mieliśmy zrobić. Kończę grę. Tyle wam podpowiem. Nie piszcie mi nic, bo tak... Co jeszcze? To.
Tak, kwas kończy grę. Chyba coś mam. Fuck. Jakie nuby. I to wszystko D I N K za gry. Dobra, to żegnam was bardzo serdecznie.